Proszę się poddać!
Dobra, wychodzę.
Na ziemię! Do pały! Łatwo! Gdzie opór? One suspect down. Drugi suspect down. Ale forma mutant! Kleił się we mnie jakiś kierowca, jestem aktualnie na dachu, nie wiem, co się stało.
Nie jedźcie na napad, wszystko opanowane.
10-4.
Neguję, neguję, przyjedźcie, neguję, neguję, neguję.
10-4, w 5, 10, 5.
Wszyscy na ziemię, gleba, gleba, gleba! O!
Tyle mordzia?
Poddaj się, kadet, sam jesteś, kurwa!
Kadet trzyma opór!
Poddaj się!
Poddaj się, kurwo!
Poddaj się, no kurwa, ej!
4 za 4!
Ty, bo ja mam ty...
10,
Nie mam klamy, nie mam klamy, dajcie klamę! Mam tasera tylko. <laughs> Dobra, z taserem lecę, lecę Special Forces. Weźcie mi klamę z któregoś.
Weź z kadeta.
Dobra, kadet, biorę z ciebie. Co jest? Biorę klamę z kadeta. Mam windka, mam windka! Nie działa. O, chwila, snap mi przyszedł. O nie! <laughs> Leżysz? Nie gadaj. Ale debil, nie.
Patrz, uwaga, patrzę na ZC.
Taktik ZK nic nie wykazała. Jedziemy dalej.
Jak nie, wyszło pozytywnie.
Ej, stacja jest jeszcze.
Nie, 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 spoko.
Wyszło pozytywnie, w krzaku siedzą.
Którym?
Kwarantanna będzie.
Są w krzaku, są w krzaku, po lewej, po lewej.
Kwarantanna będzie z tego.
Strzela się z Z.
Wychodźcie, wychodźcie.
W którym krzaku?
No,
Tutaj, o, jeden suspect down.
Jeszcze.
Nie
Uwaga, ląduje, ląduje.
Nie wiem, czy wiecie, ale taki jest minus, że oni mają sklep.
O, rozwalam się! 10:50! Żyję! O, wysadziło mnie! O!
Co ty robi?
Śpisz? Śpisz, dobra, uratowałem 01. 01, idę po ciebie!
Szybko idę.
Uratowałem cię!